Masła, dobry wieczór, Hotel Sofia, Grand Support, Cecily Michel, czy mogę pomóc?
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Ja dzwonię z pokoju numer 107. Kojarzy pani?
Dobrze.
I chciałem zapytać, czy. No jestem trochę zestresowany, nie wiem, czy pani mam się do tego przyznać. E, do tego najpierw mam pierwsze pytanie, czy jest jakaś policja pod hotelem?
Z czego? Mamy ochronę tu, ale
Znaczy nie, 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 proszę nie dzwonić, bo ja, no, bo dostałem informację tutaj, że policja ma się zjawić, a ja jestem gościem hotelowym od 14. No i powiem pani szczerze, uciekłem z więzienia, tak? Nie, nie wróciłem z więzienia po przepustce. Jestem waszym gościem hotelowym, czy nie ma żadnej policji? Czy ja mogę wyjść w tej chwili w ogóle bezpiecznie?
nie ma policji, nie wiem, czy dlaczego ktoś pan powiedział. <laughs> Nie, nie żebym wiedziała.
No nie wiem właśnie, bo ja tak pytałem tutaj gościa obok z hotelu, to mówił, że się kręcą gdzieś na mieście i że pod hotelem są. Ja już myślałem, że po mnie jadą, nie?
Na mieście może być, że się kręcą, bo się zawsze kręcą. Ale pod hotelem tu nikogo nie ma.
Aha. To jak będzie możliwość tak za godzinę taksówkę zadzwonić, zamówić do pani?
Dobrze, jak najbardziej. Na pokój 107.
Tak, tak, to ja jeszcze zadzwonię, żeby potwierdzić jak coś, dobra?
Dobrze. A dobrze. I wtedy może pan dokładną godzinę powiedzieć, jak pan sobie życzy.
Dobra, dziękuję.
Dziękuję, do widzenia.
Jaka wyrozumiała, nie, nie wsypała kobieta, co ty? Chociaż chuj wie, czy ona nie wsy... Jak ona...